Cześć! Oto samochód, z którego nazwy wiele osób się wyśmiewa, bo już chyba dłużej być nie mogło. Mercedes AMG GT 4door Coupe 63S 4MATIC Plus. Ale na tym etapie żarty się kończą, bo przez to auto wiele osób często będzie musiało odwiedzać pewne miejsce. Proszę księdza, ostatnio bardzo dużo i bardzo często przeklinam. Obiecuję, że już nie będę.
Don't stop, come on, get your hands up. We feel free when we get a run of good luck. Don't stop, come on, get your hands up. Don't stop, come and get your hands up.
A to wszystko przez to, bo rozwinięcie skrótu AMG to po prostu absolutnie musisz grzeszyć. 63 razy na sekundę. Mam wrażenie, że na zbudowanie tego samochodu złożył zamówienie sam szatan, bo to auto naprawdę z piekła rodem. Przez długi czas był to najmocniejszy Mercedes w historii i zaraz po premierze wykręcił od razu najlepszy czas na Nürburgringu w klasie samochodów luksusowych. Uwaga, 7 minut 21 sekund. Teraz tą pałeczkę najmocniejszego Mercedesa przejął również 4door, ale w wersji hybrydowej. Ten odszedł nieco w cień, ale nadal ma się czym pochwalić. Pod maską ma 4-litrowe V8 biturbo o mocy aż 639 koni mechanicznych i momencie obrotowym na poziomie 900 Nm. Jeżdżąc tym samochodem i wciskając pedał gazu, macie wrażenie, jakby przemawiał do Was sam Lucyfer. Przerażające. Nie wspomniałem Wam również o liczbach. Przyspieszenie do setki 3,2 sekundy. Ja niestety nie mam jak tego dla Was sprawdzić, ale wiem, że niektórzy w tym samochodzie wykręcili 3,1 sekundy. To są wartości, przy których Wasz żołądek woli, abyście zjedli fasolę, Popili ją mlekiem i do tego to wszystko zalali czystym spirytusem. Tak bardzo te przyspieszenia są dla niego nieprzyjemne. W przeciwieństwie do mięśni twarzy, które przy każdym wciśnięciu pedału gazu samoistnie układają się w uśmiech. Jeśli chodzi o prowadzenie tego samochodu, to jest coś niesamowitego. Auto ma tylną oś skrętną, przez co przy większych prędkościach jest dosłownie przyklejone i genialnie zacieśnia zakręty. Również ciekawostką jest to, że zmieniając tutaj tryby jazdy, bo oczywiście tych trybów jazdy jest tutaj mnóstwo, ale zmieniając tryby jazdy na te najbardziej sportowe, utwardza się nie tylko zawieszenie, utwardzają się również poduszki pod silnikiem, poduszka pod skrzynią biegów, a także poduszka pod maglownicą. Cokolwiek to zmienia, robi naprawdę niesamowite wrażenie. Jeżdżąc tym samochodem chcecie ciągle wciskać pedał gazu, chcecie czuć to przyspieszenie, te przeciążenia, chcecie słyszeć ten wydech, po prostu chcecie budzić zmarłych, chcecie niszczyć florę i faunę. Jeżdżąc Fordorem AMG GT 63S w piekle macie zapewnione miejsce VIP. Najpiękniejsze jest jednak to, że to auto ma dwa oblicza. Pierwsze jest złe, brutalne, aż przerażające. Natomiast w trybie komfort jest nadzwyczaj przyjemnie i komfortowo. Oczywiście to nie jest poziom S-klasy, daleko mu jest do wygody S-klasy, bo w tym aucie jest jednak dość sztywno i w miarę twardo, ale tak samo daleko S-klasie jest do Fordora, jeśli chodzi o jakość prowadzenia. I szczerze mówiąc, ja wolę Fordora, bo to auto robi na mnie niesamowite wrażenie, jeśli chodzi właśnie o jazdę tym autem, o to, co ono oferuje w tych dwóch naprawdę skrajnych do siebie przypadkach. Warto jednak wytłumaczyć, że choć mamy tutaj w nazwie AMG GT, to ten samochód nie ma nic wspólnego z tym rasowym AMG GT, bo Fordor został zbudowany na platformie E-klasy. Jednocześnie jest od E-klasy dłuższy o 15 cm. Ten samochód jest krótszy od S-klasy tylko o 7 cm, natomiast wygrywa z S-klasą ceną, bo jest o 26 tysięcy droższy i mówię tutaj tylko o tych oczywiście podstawowych wersjach, bo pamiętajcie, w tych samochodach sky is the limit. Ja obstawiam, że mój egzemplarz spokojnie osiągnął cenę miliona złotych. Choć Fordor ma już trochę lat na karku, to nadal jego wygląd i sylwetka robią niesamowite wrażenie. Agresywne, masywne nadwozie powoduje wszechobecny skręt karków. Zresztą spójrzcie na ten samochód z przodu. On nawet jak stoi, powoduje, że mózg wysyła wiadomość do nadchodzącej kupy, że spotkanie jest w spodniach.
To niesamowite.
A, skoczę na chwilę do klopa.
Bardzo dobrze się składa, że na moim samochodzie jest biały kolor. Znaczy się, jeśli myślicie, że to jest zwykły biały kolor, to oczywiście jesteście w błędzie, bo to jest biel diamentowa, warta 9315 zł. Ale dzięki niej, jak na dłoni, widać wszystkie charakterystyczne elementy dla AMG. Pionowe użebrowanie grilla, ogromne wloty powietrza, mnóstwo załamań, no i potężna ilość piano black. Jak już mówimy o detalach, to na błotniku znajduje się dumny napis V8. I to już jest wielka rzadkość w samochodach, więc naprawdę jest się czym pochwalić. Natomiast tą atrapę Mercedes mógł sobie darować. Mamy tutaj również przeznaczone specjalnie do tego modelu alufelgi, które nie są tylko ładne, ale również zostały opracowane w tunelu aerodynamicznym. Koszt 18 349 zł. A gdy już mówimy o aerodynamice, możecie do tego samochodu dokupić pakiet aerodynamiczny, który kosztuje 16 090 zł, a najciekawszym elementem tego pakietu jest ten oto stały spoiler. Może nie jest zbyt estetyczny i ładny, bardziej wulgarny, ale za to jest manualnie regulowany. Na Boga, jakie to jest piękne i tragiczne zarazem. Piękne, bo takie bajery zawsze są fajne, a tragiczne, bo może dojść do takiej sytuacji. Wyobraźcie sobie, że organizujecie w domu wystawną kolację, zapraszacie na nią znajomych i nagle pada ta niefortunna propozycja. Chodź ze mną do garażu, pokażę Ci, jak się bawię swoim spoilerem. Wiesz co? My to się chyba musimy już zbierać. Nie mogę oczywiście zapomnieć o jeszcze jednej rzeczy. Mamy tutaj cztery potężne końcówki układu wydechowego. Nie są to fejkowe wydechy, ale też nie są do końca prawdziwe, bo końcówki są cztery, ale prawdziwe wydechy są tylko dwa. Zanim wsiądę do wnętrza, to chciałbym się przyczepić do dwóch rzeczy. Pierwsza rzecz jest taka, że mamy tutaj gaśnicę pod fotelem po stronie kierowcy, która często przeszkadza. Druga rzecz to fotele, które wyglądają świetnie i doskonale trzymają w zakrętach, ale jest pewien problem, a mianowicie z tym elementem tutaj, który już się mocno wyrobił, bo za każdym razem, kiedy wsiadacie do tego samochodu, nie ma takiej opcji, abyście tej części nie zaczynali wyginać, bo tak mocno wystaje. Zresztą widać, jak to już jest wyrobione, a żeby Wam to unaocznić, to zobaczcie, jak wygląda sytuacja po drugiej stronie, przy pasażerze. Jeśli chodzi o wnętrze, tutaj już jest więcej nawiązań do tego oryginalnego AMG GT, do tego super samochodu. Macie ten sam tunel środkowy wykonany z prawdziwego aluminium. Nie ma lewarka zmiany biegów w tym miejscu, jak jest charakterystycznie w Mercedesach, tylko klasycznie, tak jak w większości aut. Jest tafla ekranów, czyli ta starsza szkoła Mercedesa. Szkoda, bo mnie się akurat to rozwiązanie bardzo podobało. No i ogólnie, spójrzcie na to wnętrze. Ta kolorystyka dla mnie pasuje idealnie do charakteru tego auta. Fotele, o których już Wam wspominałem, No, wyglądają świetnie i świetnie są wykonane. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że wsiadając do tego samochodu czujecie się mocno obudowani. Ja akurat takie wnętrza lubię, ale jeśli ktoś woli mieć poczucie większej przestrzeni, to w AMG GT 4Doorze nie będzie się czuł zbyt dobrze. W przeciwieństwie do osób siedzących z tyłu, bo zobaczcie, ile ja mam tutaj miejsca. Fotel ustawiony jest pode mnie. Przypominam, mam 183 cm wzrostu i zobaczcie, jak dużo przestrzeni mam przed kolanami na stopy. Jestem w mega szoku. Nawet nad głową nie jest źle, bo tu mam jeszcze 3 palce wolnej przestrzeni. Jak możecie zauważyć, to ten egzemplarz jest czteroosobowy. Natomiast możecie kupić Fordora w wydaniu pięcioosobowym. Jak kto woli. Jeśli macie czteroosobową wersję, to jak widzicie, jest tutaj podstawka na ładowanie bezprzewodowe telefonu, dwa uchwyty na kubki, no nie ma podłokietnika, klimatyzacja, wyjście USB i 12 V. Natomiast nie to jest najważniejsze. Naprawdę niesamowite wrażenie na mnie robi to, ile tu jest z tyłu miejsca. Jeśli chodzi o bagażnik, to ma on pojemność 350 litrów. I po pierwsze, jest on bardzo głęboki i ma bardzo wysoki próg załadunkowy, co powoduje, że zawsze będziecie mieć ubrudzone spodnie, żeby sięgnąć do końca bagażnika, a za jakiś czas ten bagażnik może być mocno obdarty, jak będziecie chcieli coś ciężkiego tutaj wsadzić do środka. Ktoś może powiedzieć, że w tym aucie to jest mało istotne, ale z drugiej strony, jeśli to jest mało istotne, to czemu się nie zdecydować na zwykłe AMG GT? Wiele osób może powiedzieć, że ten samochód jest bezczelny, wulgarny, ostentacyjny, a w pewnych sytuacjach przerażający. Ale wiecie co? Myślę, że to był właśnie cel Mercedesa, kiedy tworzył ten samochód, więc można powiedzieć, że został on w 100% osiągnięty. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Jeśli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych testach. Cześć!